Kolejna podróż się zaczęła. Znowu jestem w Gruzji. Miało być zimno, jest 30 stopni. Na razie jestem w Kutaisi, wylądowałem. No spróbowałem znaleźć jakiś kawałek taki w tle, żeby nie wyglądał okropnie, ale tu naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo tak sobie. No nie jest to ładne miasto. Czy są w Kutaisi jakieś ładne miejsca? No bez wątpienia są. Jest piękna rzeka, nad którą można przejechać się kolejką linową. To jest katedra Bagrati, chyba najważniejszy zabytek Kutaisi. I piękne drzewo, chyba cedr. Chyba to jest cedr. Tutaj tych aleje obsadzone właśnie cedrami i platanami. Piękne drzewa. No, robi wrażenie. No to jestem po pierwszym noclegu w Kutaisi. Hotel Okrobi ma jedną ogromną zaletę, znajduje się 50 metrów od stacji autobusowej, więc rano poszedłem, dowiedziałem się, o której jest autobus. Kupiłem bilet, powiedziano mi, że autobus co prawda formalnie ma ruszać o 10, ale w związku z tym, że już są ludzie, którzy kupili bilety, to może ruszyć wcześniej. Na wszelki wypadek ma być o 9 tam na miejscu, więc pobiegałem naokoło, kupiłem sobie coś do jedzenia, takie te placki, podobno z mięsem w środku. No, da się zjeść. Mam jeden do zjedzenia teraz, jeden na zapas. Zapłaciłem za to całe 2 lari za dwie sztuki. No pół dnia jedzenia. Droga do Mestii. Najpierw 2,5 godziny. Bardzo nieciekawe, płaskie krajobrazy. Postkomunistyczne budownictwo. Trochę rozpadające się, trochę dziwnych pomników, ale chwilę potem wkracza się w góry, no i wtedy zaczyna się bajka. Kierowca marszrutki specjalnie zatrzymał się, żebyśmy mogli sobie tutaj zrobić zdjęcia. W marszrutce jedzie grupa chyba chińskich turystów, w wieku takim raczej dorosłym. Dojechałem do Mestii. Potem się zgubiłem, nie mogłem znaleźć swojego hotelu. Tutaj oznaczeń numerowych na budynkach nie ma, więc trzeba po prostu przyglądać się tabliczkom. Można zgadywać, że to jest hotel Lemi.
I jak się ma dobry wzrok, to tam dalej widać, że to jest hotel Lemi. Ale ja niestety nie mam dobrego wzroku, więc szukałem tego hotelu. W końcu jakoś przez przypadek tutaj przechodziłem, zaczepił mnie facet na ulicy, zapytał, czy ja mam rezerwację, powiedziałem, że tak. No i zaprowadził mnie, więc jestem w hotelu. Widok, no po prostu jest zajebisty. Widok jest zajebisty. Góry całe jeszcze w śniegu. Tam na górze jest na pewno bardzo zimno. A wczoraj, przypominam, było plus 32 stopnie w Kutaisi. Eksploracja Mestii, gdy nie ma tu wiele turystów, naprawdę może być bardzo interesująca. A to jest Mućka. To jest taki zupełnie typowy widok dla tej okolicy. Mućki tutaj chodzą wszędzie. Mućki, czasami kozy, czasami świnie. No po prostu chodzą, bo lubią. Mućka se poszła. My sobie też pójdziemy w tamtą stronę. Pójdziemy sobie za Mućką. Pójdziemy sobie za Mućką. Może gdzieś nas w ciekawe miejsce zaprowadzi. Nie, Mućka. No proszę, i też się chce chodzić pod górkę. Czyż nie jest to urocze? Krowa, wieże, góry. Ośnieżone. I temperatura taka, że zaraz będę musiał zdjąć bluzę, bo się zrobiło bardzo ciepełko, duże. Całkiem potężne te niektóre wieże są. Myślę, oni się musieli ze swoimi sąsiadami lubić, skoro każdy se indywidualnie taką wieżę obronną stawiał.
No, uroczo tu jest. Naprawdę jest uroczo. Mnóstwo hotelików, guest house'ów, kawiarenki. Pewnie nie wszystkie są czynne, bo teraz jest taki trochę słaby sezon. Ale Łódźka idzie dalej. No cóż, będziemy jej towarzyszyć. A jak tak za długo będę jej towarzyszyć, to mi się kino skończy. Ja wcale nie chcę, żeby mi się skończyło. Zasapałem się. Bo tu jest całkiem cały czas pod górę. Mam wrażenie, że Łódźka będzie miała więcej pary niż ja. Nic, jeszcze kawałek podejdziemy. Prowadź, prowadź. Tu też są wieże, ale już trochę mniejszych rozmiarów. Miejscowość jest przeurocza. Tutaj rzeczywiście jakoś tak następnym razem przyjechać z aparatem i można naprawdę całymi dniami chodzić i cykać fotki.
I jest to mnóstwo fajnych smaczków. Proszę. Dwie wieże. No oczywiście poprowadzone na słupach plątanina kabli. O, i trzecia wieża nawet. O, dosyć wysoko wlazłem. Prowadź, Mośka. Jak tam skórka od banana pasuje? Pasuje. Dlaczego nie? Idziemy dalej. A swoją drogą nie przypuszczałem, że będę miał takiego przewodnika po mojej pierwszej wyprawie po Mestii. A, jest źródełko i krówka się może napić. Ja pewnie też bym mógł się napić. No i co? Pójdziemy gdzieś dalej? Czy już wystarczy? No, przewodniku, prowadź. Prowadź.
Strasznie jestem ciekaw, gdzie mnie to prowadzisz. W zasadzie to jest chyba gotowy materiał na super przebój. Czy ktoś kiedyś na YouTubie wrzucił filmik z tego <laughs> typu przewodnikiem? Nie wiem, ja nie widziałem. No widziałem z kotami, z psami, ale z krową? To chyba nie. O, jeszcze kogut poleciał, czy też kura raczej. No a tu jest widok na dalszą część doliny. Mućka po prostu chce iść pewnie na łąkę. No piękny tutaj obiekt muzealny, stary ruski gruzawik. A my powolutku dochodzimy do trawy zielonej, łąki górskiej, na której pasą się krowy, pasą się konie, a z dołu słychać szum rzeki. No tutaj po prostu ta rzeka jest chyba wymarzona do raftingu. Sądzę, że tutaj naprawdę można kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt kilometrów tą rzeką spłynąć, bo chyba ja tam po drodze widziałem jakieś takie, no bystrza, o ile można w porównaniu z tym. O, dzień dobry. Przyszłam się przywitać. Powiedzieć wszystkim, że jestem na miejscu. No proszę. Tam się pasą inne mućki. Dalej się pasą konie. A w perspektywie mamy ośnieżone górskie szczyty. No tak, Mućka. Wyprowadziła mnie Mućka na pastwisko. Czy ja będę wracał od drugiej strony? Nie wiem, no mój pierwszy mój trekking w zasadzie. No, to mnie zdecydowanie nie rozpieszcza. Wczoraj lało <laughs> cały dzień. Wróciłem z wyprawy na lodowiec, do którego nie dotarłem zresztą.
Za późno wystartowałem. Cały przemoczony. Znaczy wyprawa była na tej zasadzie, że wyruszyłem z Mestii, miałem się przejść tak pół godzinki w te, pół godzinki z powrotem, ale jakoś tak dostałem wędrowniczka w nogach i w końcu 3 godziny w jedną stronę dreptałem. Z powrotem udało mi się przynajmniej sporą część złapać stopa, także dojechałem i potem suszyłem się cały wieczór. A dzisiaj, w związku z tym, że nawet przez chwilę było słońce, zdecydowałem się na kolejną wyprawę w stronę Koruldi, jezior Koruldi. Ale cóż, idziemy dalej. Reklama dźwignią handlu. W tych pięknych okolicznościach przyrody, całkiem zresztą już zimowej na tej wysokości, no to chyba trzeba będzie zakończyć moją wędrówkę. Może uda mi się tutaj kiedyś przyjechać w jakimś takim bardziej ciepłym sezonie, kiedy nie będzie tu śniegu i kiedy można będzie rzeczywiście bezproblemowo dodreptać do jeziora, wiedząc, że w razie czego szwędają się też tutaj inni ludzie, którzy no, mogliby pomóc. Tu jest schronisko na górce. Szlaki oznaczone fatalnie, zresztą przysypane śniegiem, także nawet po czyichś wydeptanych śladach nie bardzo można iść. Nie mam kompletnie doświadczenia w łażeniu po górach, idę sam, po prostu boję się. A.
გამარჯობა.
Dobry dzień. Odkryta?
Добрый, да, открыто.
A.
Заходите.
Oh, welcome.
Hello. Dobry dzień.
Dobry, dobry.
Добрый, добрый. Присядьте.
Спасибо.
Потому что
Попробуем домашний сулугуни.
O, спасибо. Это с удовольствием.
за вас, за лично вас, за всех гостей. Чтобы не было никакой промах, чтобы ходили всегда по зеленому.
O, tak mnie chyba będzie lepiej widać. Wszystko zależy od tego, jak w danym momencie będzie z pogodą, bo tu się zmienia pogoda co 5 minut. Dzisiaj miałem słońce, deszcz, śnieg, mgłę, wszystko, wszystko, absolutnie wszystko. Wszystko. Tak to tutaj w górach jest. A to bardzo wysokie góry i przepiękne. A ja sobie idę dalej. Na dół tym razem. I o dziwo, schodzenie na dół wcale nie jest mniej męczące niż włażenie na górę. To znaczy serducho mniej pracuje, za to więcej pracują mięśnie. No i kończy się mój krótki pobyt w Mestii, w Swanetii, w Gruzji. Za chwilę wsiadam do tej marszrutki, bo to tak się tutaj nazywa. Autobusik, busik. Przede mną jakieś, nie, 5-6 godzin jazdy do Kutaisi. W Kutaisi krótki odpoczynek i w środku nocy samolot i do Polski, żeby zdążyć na głosowanie. Bo dzisiaj jest 17, a jutro będziemy wybierać prezydenta. Nie odpuszczę, będę głosował. Wiem na kogo.